Młody, chcesz potrenować zapasy? To wyrzuć te gówno. Siemanko, cieszę się, że chcesz trenować zapasy. Zetka jest Koszalin, jedzie. Uwaga, cztery elementy pokażę techniczne, które chciałbym, żebyście wykonali dzisiaj. W związku z tym, że jest otwarte droga do lasów, do parków. E, także wykorzystać to i na zewnątrz trzeba zrobić trening, pooddychać świeżym powietrzem i zrobić. Cztery elementy, każdy, każdą technikę wykonujemy dwadzieścia pięć razy, łącznie zrobicie sto ruchów. Ataki przez głowę na nogę. Pierwsze, zrób pozycję zapaśniczą. O. I teraz bierzemy sobie głowę, chodź z tej strony, tak staniemy. O, jak stoi, to tak jakbyśmy chcieli skoczyć na głowę i teraz biorę nogę, przekładam rękę i teraz z tej strony pokażę, jest pozycja. Wolną ręką atakuję głowę, głowę. Teraz może się przesuniesz kamerą tutaj. Jak zapałem głowę, to wolna ręka idzie na nogę i teraz ręka z głowy. Przejdź raz z powrotem tam. Ręka z głowy schodzi w dół i mam uchwyt dwóch nóg. Nie muszę obalać, tak? To jest pierwszy element. Drugi element, Wiktor robi sobie atak na zewnątrz, a ja hop, wyłapuję głowę, wyłapałem głowę i też mogę przejść na atak do nogi. Odpowiadam. Jeszcze raz, pomalutku sobie, pomalutku robić, robisz atak na tą nogę. Wyłapuję głowę, ręka do nogi, teraz zawsze ręka z głowy schodzi do drugiej nogi. Kolejne rozwiązanie, uchwyt pod pachę, uchwyt pod pachę, szarpnięcie za głowę i też uchwyt spod pachy. Zobaczcie, jak szarpnąłem za głowę, złapałem ją, uchwyt spod pachy schodzi na nogę i teraz ten sam ruch zawsze. Ręka pod głową, jest drugi atak, tak? I ostatnie rozwiązanie to jest też ręka na karku i teraz e, ręka na karku tak szarpię w dół i trochę do boku. Czyli szarpię w dół i od, odsuwam go do boku. Spokojnie. Zobaczcie, szarpię w dół, odsuwam go do boku, już tą stronę mam całą wolną do zaatakowania. Ta ręka, ta ręka jest wolna i ona już będzie szukała tutaj nogi, bo teraz jest za daleko. Mógłby nawet tą nogę odstawić. Odstaw. O. I teraz o. Takie szarpnięcie, hop, do boku i on mi sam daje nóżkę. Dzięki, młody. Zapisuj się na zapasy. Mam nadzieję, że wszystkich zobaczę. Trzymajcie się. Do zobaczenia.